Najpierw były lody ekipy, teraz napój ekipy, oranżada. Ja ogólnie nie lubię oranżady, ale zobaczymy, jak będzie smakować. Którym by tu najpierw spróbować? Dobra, niech będzie truskawka. Takie... Takie słodkie. <clears throat> Takie słodkie. Ale ja za bardzo nie lubię też oranżady, więc takie trzy na sześć.
Teraz to zobaczyłam.
Dobra, takie trzy na sześć. Teraz to cytrynowe.
Polecam truskawkę.
Tak właśnie. Dobra, to jest gorsze. To... To jeden na sześć.
Ja to na sześć, a to na dwa.
No więc taka jest ocena. Ocena.